Witam Cię, siemanko, z tej strony Damian. Zapraszam do oglądania dwudziestego szóstego odcinka z playlisty Redukcja Tłuszczu. Redukcja tłuszczu, odchudzanie dwa tysiące dwadzieścia cztery. Na samym początku chcę Wam wszystkim podziękować za wszelkie aktywności pod filmami na kanale, za zostawione kciuki do góry, za zostawione subskrypcje, za zostawione komentarze pod filmami i również za wspieranie, jeśli takie jest, a jest. I tutaj już od razu Wam pokazuję i dziękuję szczególnie jedynemu wspierającemu kanał, Danielowi. Od dwóch miesięcy wspiera kanał. Dzięki wielkie, Daniel, mam nadzieję, że będziesz wspierał jak najdłużej, dziękując za poświęconą, poświęcony tutaj mój czas, za tą wiedzę, którą ja Ci przekazuję też w jakiś sposób, za pewne korzyści. Zresztą każdy, kto chce wspierać, musi sam wiedzieć dlaczego. <clears throat> Ja tak naprawdę nie mogę wiedzieć do końca, dlaczego Ty wspierasz. Ty wiesz sam od siebie, dlaczego wspierasz, i każdy ma do dyspozycji trzy poziomy wspierania. Również dziękuję pięćdziesięciu ostatnim subskrybentom, yy, którzy są widoczni, którzy mają te subskrypcje widoczne na kanale. Mam nadzieję, że też zostaniecie jak najdłużej. Jeżeli ktoś widzi swoją tutaj nazwę, to mam nadzieję, że taką lekką chwilę przyjemności macie, satysfakcji, że pokazuję Was i również Wam dziękuję. Tutaj nie będę wszystkich wyczytywał, każdemu z osobna wielkie dzięki za subskrypcję. A osoby nowe na kanale zapraszam również do, na główną stronę kanału, zapraszam do przeglądnięcia wszystkich playlist, które mam. Tu trzeba wziąć, jeżeli będziecie na głównej stronie kanału, to musicie, oczywiście zwiastun się odpali albo będzie live, jeżeli będzie prowadzony live na kanale. O, tu są też informacje, że są dostępne filmy dla wspierających. Zawsze mogą być tu jakieś filmy lub też nie mogą być. Odpowiedni poziom wspierania, drugi poziom wspierania kwalifikuje Was do przedwczesnego oglądania filmu, każdego filmu na kanał, czyli jak ja dodaję film i nieważne, czy go dodam i on będzie po-, po-, upubliczniony za tydzień, za miesiąc, za dwa miesiące na przykład, to Wy już możecie od razu w momencie dodania tego filmu go oglądać. I właśnie na te playlisty Was zapraszam, oglądajcie, dzisiejszy film będzie w tej playliście. Nie przedłużając, lecimy z kolejnymi dniami tutaj odnośnie mojej redukcji odchudzania. Przyjrzymy się dzisiaj niedzieli dwudziestego ósmego kwietnia, jak i również zrobimy podsumowanie sobie ośmiu tygodni odchudzania. I jestem tutaj już na niedzieli, pozamykam to wszystko, żeby to fajnie było. Niedziela dwudziestego ósmego kwiecień.
Jest, wszystko pasuje i dobra. <clears throat> Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, dla nowych widzów przede wszystkim, to moje zero kaloryczne na skutek yy, podstawowej przemiany materii i jeszcze pomnożona ta podstawowa przemiana materii przez współczynnik aktywności sportowej, jak i fizycznej w pracy w ciągu całego dnia, yy, to gdzieś wynosi trzy tysiące dwieście trzydzieści kilokalorii. Jakieś mam tu problemy z połączeniem. Mam nadzieję, że to zaraz będzie lepiej działało. I teraz zrobimy sobie to tak, że muszę zatrzymać nagrywanie i to poprawić. Mam nadzieję, że uda mi się usunąć usterkę. Ok, mam nadzieję, że więcej tej usterki nie będzie, że to się usunęło, bo to będzie denerwujące, jeżeli tak będzie skakać, nie? A więc trzy tysiące dwieście trzydzieści zero kaloryczne. Zabieram dwieście trzydzieści kalorii, dlatego że zalecam od dwustu do trzystu kilokalorii deficytu i limit kaloryczny trzy tysiące kalorii ustawiony również w aplikacji. Staram się tego nie przejadać. Czasem się zdarza przejeść, czasem się zdarza częściej nie dojeść nawet. Powiększanie deficytu kalorycznego uważam, że nie jest za dobre, ale różnie to może na nas wpływać. I teraz, mając zjedzone tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt trzy kilokalorie, to odejmuję je od trzech tysięcy kilokalorii. Wtedy wychodzi mi minus czterysta siedem kilokalorii. To jest różnica kaloryczna wypracowana w Fitatu, taka teoretyczna. Czyli ja o tysiąc czterysta siedem kilokalorii powiększyłem swój deficyt kaloryczny. Dodaję do tego umówiony deficyt kaloryczny dwieście trzydzieści kilokalorii, czyli w tym dniu wyniósł deficyt kaloryczny tysiąc sześćset trzydzieści siedem kilokalorii. To jest taka teoria. W praktyce aplikacja Samsung Health w połączeniu z tym zegarkiem i bazując na tętnie moim w ciągu, w ciągu czasu, jak noszę ten zegarek lub też no całej doby, to wy obliczono, że dwa tysiące trzysta dwadzieścia dziewięć kilokalorii ja spaliłem. I teraz spalone, od spalonych kalorii odejmuję zjedzone, czyli miałem więcej spalonych, mniej zjadłem o siedemset trzydzieści sześć kilokalorii, czyli taki deficyt wypracowałem sobie w praktyce. Teraz zobaczmy, co ja jadłem. Na śniadanie jest to niedziela. Przypomnę, że dalej yy, miałem problemy zdrowotne, ból pod kątem yy, gdzieś na końcu się to okazało, podejrzewam takie, bo lekarze mi nie powiedzieli, byłem na badaniach, wszystko nie powiedzieli mi dlaczego, to podejrzewam, że to było lekkie zapalenie wyrostka robaczkowego. Samo przeszło. W poniedziałek dwudziestego dziewiątego kwietnia poszedłem do pracy. Po, go-, po dwóch godzinach, trzech chyba samo przeszło, ten ból już więcej nie wrócił. Na szczęście niech nie wraca. Nie potrzebuję go. Także rosół z makaronem na śniadanko oczywiście. I tu był też gdzieś skyr zjedzony. Na obiad Kurczak gotowany udko. No to mięso z rosołu sobie zjadłem na pewno, bo tak nieraz zapisuję, że kurczak gotowany udko to mięso z rosołu. Przekąska, mieszanka orzechów. W tym dniu jeszcze nadal nie chciałem jeść dużo, bo nadal miałem te bóle, a po zjedzeniu, jak już Wam mówiłem w poprzednich filmach, to gdzieś ten ból się nasilał. Także no, nie wiem, być może na skutek tego jedzenia to zapalenie się zrobiło. No. Tak naprawdę nie węszyłem, coś tam czytałem o tym zapaleniu wyrostka robaczkowego, ale nic mi w głowie nie zostało, by trzeba było to być może jeszcze raz przeczytać uważnie, żeby coś w głowie zostało. Teraz nic nie jestem w stanie powiedzieć. I tak, jabłko ze skórką, gruszka, arbuz jako przekąski, w wysoko przetworzonych coś tam wpadło. Orzechy, te śmieciowe orzechy, co żonka kupiła, to już mówiłem, nie? Nieraz muszę się tutaj yy, tak jakby zrzucić winę na żonkę, bo ona przeważnie kupi jakąś tam pizzę, yy, czy jakieś orzechy, czy coś tam innego, jakiegoś pączka, jakąś bułkę słodką. Ja rzadko kiedy kupię, no żonce się częściej zdarza. No. Także widzicie, połowa kalorii zjedzonych, białka nawet dobrą ilość, jeśli chodzi o te kalorie, to dobrą ilość białka, tłuszczy, no i najwięcej na minusie jestem w węglowodanach, z czego też jest pozytywny efekt, powiedziałbym. Teraz sobie przejdę jeszcze do aplikacji Samsung Health, żeby Wam tutaj pokazać, jak to było z aktywnością w tamtym dniu, czyli dwudziestego ósmego kwietnia. Także jestem dwudziesty ósmy kwiecień. Ponad dziesięć tysięcy kroków zrobiłem, to też nie za dużo. Nie no tak średnio, no dobrze, no te dziesięć tysięcy to jest bardzo zdrowo, już powiem, no. Zresztą u mnie, no, na skutek pracy ja robię od dwudziestu do trzydziestu, nawet trzydziestu pięciu tysięcy kroków, no to to jest taka jedna trzecia, powiedziałbym, ale to jest już bardzo zdrowo, nie? Ja zalecam tak pięć sześć tysięcy kroków, to jest minimum i żeby robić codziennie, a już jak robimy więcej jak pięć sześć tysięcy kroków, te dziesięć tysięcy kroków, to już nawet możemy mieć taką leniwą sobotę lub leniwą niedzielę, gdzieś tam w granicach trzech czterech tysięcy kroków. No wiadomo, nieraz jest zła pogoda, nie idzie z domu wyjść czy coś, no to możemy też poleniuchować, ale najlepiej być aktywnym, żeby te pięć tysięcy minimum dziennie robić kroków. Na skutek aktywności ponad pięćset kilokalorii spalonych, dwa tysiące trzysta dwadzieścia dziewięć kilokalorii zgadza się, także te obliczenia też w porządku, ponad osiem kilometrów zrobione, sto dziewięć minut aktywności, jakiś trening był, no treningu nie było, bo oczywiście byłem chory. Jeszcze zobaczymy, jak to w tym dniu wyglądał ten sen. <clears throat> Zwróćcie uwagę, że ja już nagrywam ten film trzydziestego maja, a opublikowane będzie na pewno na pewno jeszcze, jeszcze później. Także, ale to jest właśnie ta systematyczna praca, żebyście też oglądali, uświadamiali sobie, jak to było. Tutaj też pokazuję Wam, mówię Wam szczerze, otwarcie, tu byłem chory, tu byłem na chorobowym, tu takie problemy zdrowotne, takie problemy zdrowotne. Nie myślcie sobie, że człowiek, który dba, dba o zdrowie, jest aktywny sportowo, dba o dietę, jest niezniszczalny. Każdy jest śmiertelny, każdy gdzieś popełni jakiś błąd. Jak trenujemy za dużo, spada nasza odporność również. Jak no gdzieś objadamy się, też jest niezdrowo dla nas. Objadanie też powoduje spadek odporności, bo organizm musi walczyć z trawieniem jedzenia, a nie walczy z wirusami, jeżeli z takimi mamy kontakt. Yy, objadanie się też skraca nasze życie, niewysypianie się skraca nasze życie, długie, ciężkie treningi skracają nasze życie. Wszędzie trzeba znaleźć dla siebie ten, no powiedzmy, złoty środek działania pod każdym kątem. Także ja cały czas dalej pracuję nad sobą, mimo że to może dla Was fajnie, rewelacyjnie wygląda, ale ja dalej nie jestem ze wszystkiego zadowolony i pracuję dalej nad sobą. Czyli z soboty na niedzielę w łóżku byłem siedem godzin dwanaście minut, poszedłem spać prawie o dwudziestej drugiej, poszedłem do łóżka, wstałem o piątej jedenaście, sześć godzin dwadzieścia pięć minut spałem, siedem godzin dwanaście minut. Niby tego całkowitego snu było, czyli już jest na niebiesko, pozytywny wynik. Wynik snu dobrze, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt pięć jest chyba bardzo dobry wynik. No, cykle pięć razy to jest super, jeśli chodzi o te cykle. Regeneracja fizyczna siedemdziesiąt trzy procent. Taką regenerację fizyczną bym sobie życzył w okresie budowania masy mięśniowej. Tak jakbym miał taką regenerację fizyczną, to bym miał pozytywny też przyrost masy mięśniowej. A nie zawsze taka regeneracja fizyczna jest. Regenerację fizyczną też robimy, robię w okresie jesienno-zimowym, gdzie zegarki są przestawione, jest ten czas zimowy. Ten czas zimowy prawdopodobnie nie jest też korzystny dla naszego ciała i ja też się gorzej czuję w tym czasie. To muszę Wam przyznać, bo im jakąś tam wiedzę już przyswoiłem odnośnie tego przestawiania zegarków. Ponoć też wzrastają zawały, przypadki z zawałami o, o, dwa, o dwa razy jest ich więcej, jeżeli zostaną te zegarki przestawione na czas zimowy. Także gdzieś tu musi być ziarenko prawdy. Regeneracja psychiczna pięćdziesiąt osiem procent. No i fazy snu. Czuwanie minimum jest, R E M minimum, lekki sen minimum i głęboki też minimum, także jest wszystko ok. Regularność snu dalej zero na siedem, także Nie ma tutaj efektów. No i, no i tak niech to sobie zostanie. Teraz zróbmy podsumowanie tygodnia ósmego i to wygląda tak. W ósmym tygodniu wypracowałem deficyt kaloryczny na poziomie minus dwa tysiące osiemset kilokalorii, czyli z każdego dnia, tu w tej części praktycznej, z każdego dnia, jeżeli był wynik ujemny, to dodawałem do siebie, wynik dodatny odejmowałem od ujemnego, bo więcej jest na minus kalorii, czyli mi wyszło minus dwa tysiące osiemset kilokalorii. Muszę dodać, yy, muszę dodać wypracowany deficyt kaloryczny rzędu pięć tysięcy sześćset dwa kilokalorii z tych wszystkich już wcześniejszych siedmiu tygodni i łącznie wypracowałem osiem tysięcy czterysta dwa kilokalorie yy, w ciągu ośmiu tygodni na przestrzeni w sposób, można powiedzieć, praktyczny. I sobie policzymy tutaj zaraz szybko, jeżeli tak, osiem tysięcy czterysta dwa podzielić na osiem tygodni, to się równa tysiąc pięćdziesiąt kilokalorii na tydzień, a podzielić to na siedem dni, czyli sto pięćdziesiąt kilokalorii na dzień wychodzi mi tutaj. Także no taki mniejszy deficyt jak zakładałem, bo sto pięćdziesiąt kilokalorii na dzień, ale ja zakładałem tak, zalecam też od dwustu do trzystu kilokalorii na dzień sobie robić taki deficyt stały, trzymać, to jest najlepsze na odchudzanie. Nie robić żadnych cheat dayów, yy, cheat mealów, podnosić sobie te kalorie, yy, że tak jak u mnie też jest negatywne to, że ja od poniedziałku do piątku w dni pracujące mam większy deficyt. Zresztą widzicie, jakie są deficyty kaloryczne w sobotę, w niedzielę, być może nawet tych deficytów nie ma, czy nawet jest surplus kaloryczny. To jest negatywne, no ale to wy-, wygląda też z tego niedopracowanego stylu życia i tak to wygląda, ale efektem końcowym i tak jest spalenie tkanki tłuszczowej i tak jest gdzieś zdrowszy ten poziom tkanki tłuszczowej, lepsze również samopoczucie, bo nadmiar tkanki tłuszczowej zarówno na zewnątrz ciała, jak i wewnątrz jest negatywny, niezdrowy dla nas i musimy dążyć do tej, do tej zdrowego poziomu tkanki tłuszczowej. U kobiet jest to trochę więcej, u mężczyzn mniej. W części teoretycznej w tym tygodniu ósmym wypracowałem siedem tysięcy siedemdziesiąt trzy kilokalorie. No dużo tu pomogły te głodówki, tak? Szczególnie ta jedna dwudziestogodzinna, około dwudziestu godzin, tak można powiedzieć. Mówiłem o niej w tamtym poprzednim filmie, ale tu no <clears throat> nie będę się powtarzał.
Warto zaznaczyć, że głodówkę warto robić też stopniowo. Warto ją zacząć na wieczór, żeby na noc się nie objadać. Warto liczyć ten czas, żeby od momentu, kiedy poczujemy pierwszy głód, na przykład od szesnastej, siedemnastej czy osiemnastej zjedliście ostatni posiłek, dwie trzy godziny minęły, poczuliście pierwszy głód, tak jakby te, te jedzenie zostało strawione. No i za-, napiliście się wody, czy herbaty, czy kawy, żeby ten głód zabić. Jak kawę, to już na wieczór bez kofeiny, tak, albo bardzo słabą, bez mleka, kawa też musi być bez, bez cukru. No i wtedy jest ta głodówka już przez noc. Rano wstajemy, to też sobie możemy wypić na przykład kawę z kofeiną słabą i dodać olej M C T lub to już olej M C T, to już fachowcy od keto mogą tutaj zaraz się cieszyć, bo oni wiedzą, o co chodzi na pewno, ale są też pewne osoby, które też nie polecają tego oleju M C T. No wiadomo, w każdej dziedzinie są fachowcy, którzy coś będą popierać, coś będą negować, zawsze tak jest. Lub też olej kokosowy można sobie dodać, gdzieś ten tłuszcz przyswojony z tą, z tą kofeiną polepsza jeszcze ten, tą autofagię, jeżeli ona wystąpi, nie? I przedłużyć sobie tą głodówkę do szesnastu, najlepiej dwudziestu godzin, nawet do dwudziestu czterech. Wiadomo, kontrolujemy wszystko, jak jest tragiczne samopoczucie czy coś, to zaczynamy stopniowo jeść. Nie rzucamy się na jedzenie, nie objadamy się mocno, żeby nie obciążać znowu układu trawiennego naszego ciała, tylko stopniowo sobie jemy. No i wypracowałem te siedem tysięcy ponad kilokalorii. Z poprzednich, w poprzednich siedmiu tygodniach, jak tutaj jest, wypracowałem minus szesnaście tysięcy trzysta trzy, trzysta trzydzieści trzy kilokalorie. Dodając to, to wyszło mi minus dwadzieścia trzy tysiące czterysta sześć kilokalorii. Podzielić to na osiem tygodni, to na tydzień daje minus dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć kilokalorii, nie licząc już tutaj wartości po przecinku. Podzielić to na siedem dni, to się równa czterysta siedemnaście kilokalorii, prawie czterysta osiemnaście w zaokrągleniu kilokalorii na dzień. No to już po tym ósmym tygodniu wyszedł mi większy deficyt kaloryczny jak poprzedni, bo po siedmiu tygodniach chyba wychodziło trzysta trzydzieści trzy kilokalorie, no po ósmym tygodniu zwiększył się ten deficyt kaloryczny. I tu jeszcze takie podsumowanie, ważenie było ósmego, dwudziestego ósmego kwietnia, w niedzielę, ja się ważę codziennie, rano na czczo. Waga wyniosła osiemdziesiąt sześć i trzy kilo, poprzednie ważenie było też w niedzielę osiemdziesiąt siedem i dwa kilo, także waga spadła o minus zero przecinek dziewięć kilograma i łącznie na przestrzeni tych ośmiu tygodni straciłem minus cztery i pół kilograma. Zacząłem wa-, odchudzanie od dziewięćdziesięciu przecinek siedem kilogramów, no i tutaj już jest min-, minus cztery i pół kilo, czyli osiemdziesiąt sześć i trzy kilo.
Także podsumowanie jest dobre, mimo negatywnych tych działań, nieraz jest duży deficyt, nieraz nie ma tego deficytu, nieraz przejem te kalorie. No taki mam styl życia, nie za bardzo poukładany. Praca też nieraz wymaga, nie, praca nieraz powoduje też spalenie większej tej ilości kalorii. Do tego jakiś trening, trening, bieganie, trening siłowy, to też jest różnie to wygląda. Tak to wygląda. Z czego jestem zadowolony? To to, że na, na noc już się tak nie objadam jak wcześniej. To poprawiłem sobie, muszę Wam się przyznać. Z tego jestem bardzo zadowolony. No i chciałbym jeszcze popracować szczególnie nad regularnością, iść spać, ale to też wiadomo wynika z tej pracy, bo no iść spać to jeszcze regularnie mogę iść, bo ale to regularność taka dwudziesta druga, dwudziesta trzecia to u mnie zachowuje się. Najważniejsze, żeby nie iść po dwudziestej trzeciej spać, bo to już jest bardzo późno. Ja jestem też zwolennikiem tego iść spać ze słońcem lub też jak najszybciej po zachodzie słońca i wstać ze słońcem lub też jak najszybciej po wschodzie słońca. Yy, czyli najlepiej spać, iść spać od godziny dwudziestej pierwszej do dwudziestej trzeciej i wstawać sobie od piątej do siódmej rano. To jest taki najlepszy przedział czasowy. A ile będziemy spać, no to już zależy, czy będziemy mieli spokojny sen, czy mamy cały styl odżywiania, aktywności fizycznej, yy, czy nam nic nie brakuje, czy mamy fajne warunki do snu, czy to nam wszystko też jest dopasowane. Dobrze, dziękuję za oglądanie do końca. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, zostawcie w komentarzu. Yy, następne dwa filmy będą jeszcze z kwietnia, później już zahaczymy maj. Ogólnie liczone kalorie, tu już Wam dam taką, można powiedzieć, taki na, na przyszłość. To liczone kalorie u mnie były do szesnastego, może siedemnastego maja, albo do osiemnastego maja, siedemnastego, osiemnastego maj, coś takiego liczyłem kalorie i do tego momentu będą te filmy, czyli będzie to, no można powiedzieć, prawie dwanaście tygodni, takie trzy miesiące. Później zrobimy sobie, jak już te filmy wszystkie przejdą, zrobię takie konkretne podsumowanie na wskutek, co się działo przez te całe trzy miesiące. Czy były liczone kalorie, kiedy nie były liczone kalorie, czy były jakieś kontuzje, choroby, złe samopoczucia, a były, także o tym trzeba powiedzieć, była przerwa świąteczna, był urlop, także to wszystko chcę Wam pokazać, no bo robimy coś, jak chcemy, planujemy sobie, ale nieraz, no wiadomo, Życie płata nam figle i trzeba też z tym wygrać, z tym walczyć. Także bądźcie na bieżąco, subskrybujcie kanał, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby oglądać film po filmie. Jeżeli oglądacie te filmy po filmie i całe filmy, dajcie znać w komentarzu. Zostawcie propozycje na nowe filmy w komentarzach. Udostępnijcie ten film, jak i inne filmy. Dziękuję również za zostawione kciuki do góry, zostawione subskrypcje, zostawione komentarze, za oglądanie do końca. Mam nadzieję, również dziękuję szczególnie Danielowi za wspieranie kanału. Mam nadzieję, że wkrótce będą nowi wspierający, dołączą. No i co? Widzimy się w najlepszych, w najlepszych, w następnych filmach lub też być może na jakimś live'ie. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie live bardziej z treningów siłowych, czy z luźnej pogadanki, gdzie bardziej mogę się skupić na tym, żeby z wami dyskutować i wam doradzać, indywidualnie nawet powiedzieć, co tu zrobić, żeby zacząć pracować nad tym zdrowszym stylem życia. Jak zaczniecie pracować, efekty same przyjdą i sylwetka się zmieni, i lepsze samopoczucie. Gwarantuję wam. Także dzięki jeszcze raz wielkie. Do następnego. Dużo szczęścia i zdrowia życzę. Trzymajcie się. Pozdrowionka.